Wykonana została konstrukcja żelbetowa obiektu wraz z elewacjami, pokryciem dachowym i zagospodarowaniem terenu. Na konstrukcję żelbetową obiektu wykorzystane zostało ponad dwadzieścia tysięcy metrów sześciennych betonu, około dwa tysiące ton stali zbrojeniowej. Na fasadę tego budynku składają się przeszklenia oraz płyty kamienne. Przeszkleń zostało zamontowanych około dwa tysiące metrów kwadratowych, natomiast płyt kamiennych to już znaczna ilość, ponad dziesięć tysięcy metrów kwadratowych. Budynek został podzielony na kilka segmentów, tak aby spełnić wymagania akustyczne, aby odizolować poszczególne części, poszczególne sale względem siebie.
W tle sala koncertowa z widownią na tysiąc trzydzieści trzy miejsca i sceną, która pomieści ponad stu dwudziestu muzyków. Tu będą odbywać się najważniejsze koncerty symfoniczne, recitale, projekty organizowane i realizowane przez naszych rezydentów, Capellę Cracoviensis i Sinfonietę Cracovii, ale także liczne wydarzenia miejskie. Ta sala będzie naszpikowana techniką. Tu będzie specjalistyczne nagłośnienie, wyjątkowe oświetlenie, a także ruchome elementy sceniczne umożliwiające odpowiednią aranżację.
Ta identyfikacja wizualna to kolejny etap powstawania Centrum Muzyki. Można powiedzieć, że ten taki z jednej strony niewielki, no bo przecież wszyscy czekają na tą bryłę, na wyposażenie, na piękną salę koncertową, natomiast tak naprawdę ten etap bardzo widoczny. Mi osobiście ten znak się podoba, on budzi na pewno jakąś emocję. Te nawiązania do pięciolinii, do C, do tego układu amfiteatralnego, czyli de facto sali koncertowej, no to wszystko da się wyczuć w tym znaku. Możemy komunikować mieszkańcom, twórcom, zachęcać już dzisiaj ich do tego, żeby z tego Centrum Muzyki w przyszłości korzystali.